Przemysław Talkowski, witam w programie Państwo w Państwie, w którym patrzymy urzędnikom na ręce, bo nie chcemy, by za ich błędy płacili polscy przedsiębiorcy, choćby tacy jak Mieczysław Koć, który swoją firmę założył w 1989 roku. Przetrwał trudne lata 90., hiperinflację, wahania kursów walut, kryzysy finansowe. Przez wiele lat radził sobie świetnie z tymi przeciwnościami, jakie stawiał mu rynek. Niestety nie dał rady urzędnikom. Jego firmę zniszczyła kontrola skarbowa prowadzona miesiącami w jego domu.
Pierwsza kontrola trwała 3 miesiące, druga 6 miesięcy. De facto w samej firmie były 2 czy 3 osoby, już dzisiaj nie pamiętam, a kontrolujących było 3.
To biuro jest połączone tutaj z mieszkaniem, więc korzystanie z łazienki, no to tak generalnie przez pół roku mieliśmy taki ludzi w domu, obcych.
Takich domowników z UKS-u.
Takich naszych domowników z UKS-u.
Ja mówię, no zaproponuj, niech się wyniosą, niech zabiorą segregatory i mają biura, mają dużo pomieszczeń, niech tam kontrolują.
One się nie czuły tutaj niezręcznie, żeby...
Nie, nie. One piły sobie, prosiły o kawę, o herbatę, nigdy nie przyniosły nic swojego.
Wredne, że tak powiem. Prawda? No co innego, <laughs> no w tym sensie, że miłe, sympatyczne, a robiły swoje, prawda?
Byliśmy wszyscy zszokowani, że tak na dobrą sprawę jeszcze nic do końca nie zostało tak na 100% potwierdzone, a już zostało konto zajęte.
Mąż był w tym, że okresie też po ciężkiej operacji, w trakcie chemioterapii. Także możecie sobie panowie wyobrażać.
To był bardzo ciężki zawał, to był rak złośliwy, potem drugi. Myślę, że stresy miały bardzo duży wpływ na tą całą sytuację jego zdrowotną, tak?
I to się wszystko działo po tych historiach ze skarbówką.
Tak, tak, tak.
Bardzo się martwiłam, bo nie wiadomo było, czy wyjdzie z tej choroby, jak ta choroba się rozwinie. I później jeszcze po chemioterapii przecież jeszcze były naświetlania we Wrocławiu.
Upokarzające jest wypytywanie się o rodzinę, o stan psychiczny, czy był leczony, o nieruchomości, o konta bankowe i tak dalej. No, przecież to wykracza poza jakąś taką, wydaje mi się, godność, którą się upokarza.
Ci urzędnicy, którzy dokonywali tej kontroli, oni mieli świadomość stanu zdrowia męża?
Mieliśmy, mąż nie chciał im powiedzieć, ale dotarło do nich. No to pani kontrolująca powiedziała, no współczuję bardzo, <laughs> no ale ona musi wykonywać, ona wykonuje swoją pracę i tyle.
Proszę Państwa, firma Mieczysława Kodzia zajmowała się eksportem. Na zachód przedsiębiorca sprzedawał części do maszyn, na wschód tanią herbatę. Urzędnikom kontroli skarbowej nie mieściło się w głowie, jak na specjalistyczne urządzenia mógł nakładać wysoką marżę i tym samym zarabiać na tym dużo, a na herbatę nakładać niską marżę i zarabiać mało. To było dla nich bardzo podejrzane. Do tego jeszcze błędnie wyliczyli marżę, jaką nakładał na herbatę, zaniżając ją o kilka procent. W konsekwencji Mieczysław Kodź został oskarżony o oszustwa podatkowe. Panie Mieczysławie, sąd administracyjny w aż czterech wyrokach uniewinnił pana, stwierdził, że pan nie oszukiwał na podatkach. To musimy dodać, żebyśmy mieli pełną jasność. A ja się zastanawiam, w jakim czasie urzędnik kontroli skarbowej może zniszczyć w naszym kraju firmę? Ile trwało od momentu, kiedy urzędnicy weszli do pana na kontrolę, do upadku pana firmy?
Około 3 lat.
Mhm.
To znaczy, jak akurat miałem dwie kontrole, jedną po drugiej. W poprzednich, pierwsza kontrola była 3-miesięczna i zakończyła się jakimiś takimi drobnymi usterkami, natomiast druga kontrola już była półroczna i trwała między czerwcem a grudniem.
Pan mówi 3 lata, włącznie z walką przed sądem?
Tak, tak, tak.
Tyle to trwało. Wspomniał pan, że padały tam pytania, które wykraczały trochę poza, pan mówi, pana działalność gospodarczą. Między innymi, czy zadawano panu osobiste pytania? Pan mówił o zdrowiu psychicznym, o to pana pytano, czy pan jest chory psychicznie?
Nie, panie redaktorze, ja należę do ludzi silnych, ale akurat miałem taką przypadłość, że w tym czasie trochę zachorowałem i z myślami byłem z kontrolującymi, bo nie wiedziałem, co oni tam wytworzą, pod jakim kątem, jakie zarzuty, bo wcześniej już wyczuwałem, że ta pętla zaciska się w celu zagrabienia pieniędzy, mówiąc krótko. A polegało to na tym, iż na pytania, które nawet mi było trudno odpowiedzieć, a między innymi takie jak proszę przedstawić, jak nawiązywał pan kontakty za granicą, kto ustawiał ceny, z kim pan się spotykał i tak dalej. Ja to mniej więcej go tak Mówię w skrócie.
Jest tutaj w studio także pana żona Elżbieta. Co było dla pani najtrudniejsze w tym czasie? Pani to obserwowała, no bo ta kontrola była praktycznie w domu, przy domu.
No co było najtrudniejsze? Najtrudniejsze było to, że mąż był chory w tym czasie i bardzo to przeżywał. Nie spał po nocach, stresował się. A wiadomo, że stres dla człowieka zdrowego jest zabójczy, a już nie mówiąc dla człowieka chorego, który właściwie dobije.
Proszę państwa, firma Mieczysława Kodzia upadła. Tej firmy już nie ma, ale pozostały pytania do urzędników. Dlaczego? Próbował je zadać nasz reporter Łukasz Kurc, który starał się dotrzeć do ludzi odpowiedzialnych, do urzędników odpowiedzialnych za upadek firmy Mieczysława Kodzia, czyli konkretnie do pana Andrzeja Włodarczyka, wicedyrektora Urzędu Kontroli Skarbowej we Wrocławiu oraz Jana Krzyżaka, byłego wicedyrektora już Izby Skarbowej we Wrocławiu.
Panie dyrektorze, dosłownie 5 minut zajmiemy. Jedno pytanie. Co by pani powiedziała tym urzędnikom, gdyby pani miała okazję im to powiedzieć prosto w oczy?
Chciałabym się ich zapytać, czy oni byli kiedyś na przykład w takim domu i czy widzieli ludzi, do jakich stanów są doprowadzani, tak? Czy to im po prostu pozwala spać spokojnie?
No nie wiem, no przed chwilą się wszystkie światła wygasiły. Panie dyrektorze, możemy zająć chwilę? Telewizja Polsat z tej strony.
Czy to jest dla kraju, czy to jest jako zło? Bo mi się wydaje, że to jest zło społeczne, które powinno być jednak tępione.
Tutaj nie tylko
A to jak możemy się umówić?
tato mieszka tutaj, tak też mieszka rodzina i nie życzymy sobie tego.
Ale jest w domu, możemy przynajmniej zamienić słowo?
Nie ma.
Nie zupełnie, ale bez kamery, no.
Jest z nimi bez sensu.
Panie dyrektorze, no widzieliśmy pana w oknie. Możemy zająć chwilkę dosłownie?
Jak się czują w tej sytuacji? Kiedy zniszczyły firmę? Stworzyły jakąś nową? Zatrudniają ludzi? Teraz jest takie bezrobocie? Zapytałabym.
Panie naczelniku, panie dyrektorze.
Ani przepraszam, ani nic nie powiedziano. Kompletnie. Zignorowano nas. Zwykłe słowo przepraszam.
Nie oczekujemy nic więcej, ale nie padło takie słowo.
Wydaje się pani, że takie drobne słowo należałoby się takiemu przedsiębiorcy. To chyba dużo nie kosztuje.
Ale jakie słowo?
To takie czarodziejskie słowo.
Powiem w ten sposób, podsumowując tą moją wypowiedź. Jeśli chodzi o nasze działanie i działanie organu pierwszej instancji, drugiej instancji i jeśli chodzi o decyzję już wydaną czy o orzeczenie sądowe, wszyscy zrobili po prostu swoje.
A nie można po prostu człowieka przeprosić za to, że się to wydarzyło? Bo on tego słowa nigdy nie usłyszał.
Ja powiem tak, to jest wszystko, co chciałam powiedzieć w tej sprawie. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Dziękuję uprzejmie Państwu.
Proszę Państwa, to są wyroki sądu. 4 wyroki sądu, których sąd administracyjny stwierdził, że urzędnicy kontroli skarbowej z Wrocławia przekroczyli swoje kompetencje uprawnienia, błędnie ocenili dowody, pomieszali fakty, naginali je, mieszali pojęcia, tym samym w konsekwencji naruszyli przepisy prawa. Ja, proszę Państwa, nie wiem, czy właśnie dlatego nikt z Ministerstwa Finansów, a także urzędnicy nie przyjęli naszego zaproszenia do studia. Ta tabliczka już tutaj nie pierwszy raz jest przyczepiona do tego krzesła. Staje się to powoli taką tradycją w tym programie. Dlatego tym bardziej doceniamy, że jest z nami choć były minister finansów Andrzej Olechowski, także były minister spraw zagranicznych. A ja mam wrażenie, wie pan, że politycy czasem nie rozumieją tego. Pan na szczęście nie tylko był politykiem, zasiada pan też w radach nadzorczych dużych przedsiębiorstw w tym kraju, więc pan to bardzo dobrze wie. 90% pracujących Polaków zatrudnianych jest przez prywatnych przedsiębiorców. To oni wpłacają najwięcej pieniędzy do budżetu państwa. Można powiedzieć tak, Mieczysław Koć jako przedsiębiorca, a pan jako polityk od początku lat 90. budowaliście gospodarkę wolnorynkową. Ja się teraz zastanawiam, co się zmieniło na lepsze po tych, czy coś się zmieniło na lepsze po tych 20 latach, skoro słyszymy, są wyroki sądu, które stwierdzają, że człowiek jest niewinny, nie naruszył prawa, nie oszukiwał na podatków, a urzędnicy nie są w stanie nawet powiedzieć przepraszam.
To, że przedsiębiorcy tacy jak państwo to jest sól tej ziemi, to mnie tego nie trzeba tłumaczyć.
No właśnie.
I to jest jasne. I władza, która tego nie rozumie, nie docenia i jak gdyby nie popiera takiej przedsiębiorczej inicjatywy ludzi, jest władzą złą, no bo ona dusi żywotność kraju, żywotność ludzi. Pytanie, które mnie zawsze absorbuje w przypadku takich spraw jak dzisiejsza, to jest, jak to jest, że urzędnicy w Polsce nie myślą w kategoriach a ty wygrasz, ja wygram. Oboje wygramy. Tylko twoja wygrana moją przegraną. Moja wygrana twoją przegraną.
To nie są okupanci, to nie są komuniści, to nie są Eskimosi, to są nasi bracia i siostry. No każdy z nas zna kogoś, kto jest urzędnikiem, ma w rodzinie kogoś. Kiedy zostają urzędnikami, zaczynają być władzą. Przestają jak gdyby być życzliwi dla ludzi. Słuchałem wypowiedzi tej rzeczniczki Urzędu Skarbowego. Ona broni urzędu, ona broni instytucji, ona nie widzi, że... Pewnie widzi, pewnie osobiście myśli sobie, no niedobrze się stało. No,
Ale słowo przepraszam przez usta nie przejdzie.
nie przejdzie. Nie przejdzie, ponieważ nie ma tej relacji. Jest coś w kulturze polskiej administracji, co powoduje, że urzędnicy, nawet jeśli uprzejmi, nawet jeśli kompetentni, bo wrócimy do tego, będziemy mówić, jak to się mogło wydarzyć, dlaczego to się stało, są nieżyczliwi.
Panie ministrze, to pytanie, to pozwólmy zadać pytanie przedsiębiorcy. Jak to zmienić? Naprzeciwko pana siedzi Sławomir Neumann, przewodniczący Sejmowej Komisji Finansów Publicznych. Ma pan teraz z własnego doświadczenia okazję zwrócić się z apelem bezpośrednio. Co pana zdaniem należy zmienić natychmiast w relacji przedsiębiorca-urzędnik?
Zapewne i niewątpliwie powinny być zmiany radykalne w przepisach, a zatem takie, które będą traktowały za różne, nazwijmy to, wykroczenia urzędnika analogicznie jak przedsiębiorcę. Bo wtedy zapewne ta samowola zostanie ukrócona. Urzędnik, kiedy poczuje, że za swoje czyny ma odpowiadać, tak jak na przykład przedsiębiorca, tak, że jemu będą zajmować konta, że będą mu rekwirować nieruchomości, zacznie inaczej lub bardziej rozsądnie myśleć.
Przedsiębiorca, który nie zapłacił podatku, tak? Panie pośle, to jest tak, że oczywiście my nie możemy też nałożyć jakiś kierat na urzędnika, żeby on się bał cokolwiek, jakąkolwiek decyzję podjąć, ale myśli pan, że wiele racji ma Mieczysław Koć?
Ma wiele racji. Myśmy, przypomnę, w ubiegłej kadencji, pod koniec ubiegłej kadencji wprowadzili ustawę, która karze urzędników za błędne decyzje, które narażają obywatela na straty, także przedsiębiorcy. To wynikało między innymi z takich spraw jak państwa, które były. One oczywiście nie są równoznaczne, jeśli chodzi o skalę tych kar, bo to urzędnik nie straci domu, ale straci na przykład trzy wynagrodzenia, ale to jest jak gdyby początek też zmiany filozofii, że idąc na kontrolę trzeba też myśleć na tej kontroli, nie tylko ślepo patrzeć w przepisy, które...
Ale co można zrobić, żeby przedsiębiorca nie czuł się tak, jak chcemy to państwu pokazać na takim rysunku, który mamy, wie pan, bo tak to niestety, no może trochę przesadzamy, ale wie pan.
Przepraszam.
Widzę, że duże wrażenie to na panu zrobiło.
No tak, na pepesze szczególnie, ale na poważnie Urząd Skarbowy jest traktowany jako pewna opresja, która dotyka Obywateli, niezależnie czy prowadzą działalność gospodarczą, czy nie. Płacenie podatków generalnie jest pewną opresją państwa. Natomiast ważne, żeby ci ludzie, którzy są w imieniu państwa poborcami tego podatku, no zachowali też zdrowy rozsądek. Ja się spodziewam, bo po tych wypowiedziach pani z Urzędu Skarbowego, a także unikaniu odpowiedzi przez urzędników, którzy byli w tę sprawę zaangażowani, że też trochę brakuje cywilnej odwagi czasami ludziom pracującym w administracji, także skarbowej.
Szczególnie, panie pośle, że mamy, ja to pokażę państwu raz jeszcze, mamy prawomocne wyroki sądów, które nie zostawiły suchej nitki na działaniach urzędników. Ale co ciekawe w tej sprawie, proszę państwa, mimo wydania tych wyroków, kilka miesięcy później do firmy Mieczysława Kodzia puka komornik i chce egzekwować należności na rzecz Urzędu Kontroli Skarbowej. No dobrze, może w urzędach wtedy panował bałagan, a może zadziałała wszechobecna tajemnica skarbowa. Czyli urzędnicy mówią, cicho sza, nikomu nic nie mówimy, zwłaszcza jak popełnimy błąd.
Ja tu mam przed sobą, spójrz, mam trzy wyroki Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i one są jawne, tak? To znaczy nie ma problemu z tym, żeby dziennikarz się z nimi zapoznał.
Nie komentujemy wyroków sądu. I w pozostałej części obowiązuje nas tajemnica skarbowa.
Może to jest trochę wstydliwa sprawa dla państwa, nie?
Nie, nie. To nie jest tak, że organy podatkowe nie chcą rozmawiać. Dlatego też dzisiaj nie zasłaniamy się tajemnicą skarbową.
A dlaczego się państwo zasłaniają tajemnicą skarbową?
Musi być ważny interes społeczny, żeby zdjąć klauzulę.
To nie jest interes.
No, musi pan wystąpić oficjalnie i wtedy...
Ale ja oficjalnie wystąpiłem.
Do kogo?
No, za pytaniami chyba to oficjalnie, tak?
Nie, no zadał, nie no, to proszę pana, jest określona procedura.
Nie prywatnie.
Tajemnica skarbowa to jest taka szczególna instytucja, która ma chronić właśnie osoby, które sobie nie życzą upublicznienia swoich danych. I dlatego jesteśmy zobowiązani do zachowania tej tajemnicy, ale nigdy po to, że nam się nie chce upublicznić.
Czyli jak dobrze rozumiem, ta tajemnica skarbowa de facto ona chroni interesy podatnika, tak?
Tak, dokładnie, żeby inni kontrahenci chociażby też nie pozyskiwali informacji, która dotyczy funkcjonowania firmy.
Panie Mieczysławie, można prosić na chwileczkę?
Konfrontację.
Pan Mieczysław... Nie, to nie żadna konfrontacja. Po prostu pan Mieczysław jest właścicielem firmy Kordex, już prezesem.
Dzień dobry. Witam.
Proste pytanie, bo tutaj pani rzecznik powiedziała nam, że nie może z nami rozmawiać o sprawie pana firmy, ponieważ obowiązuje ją tajemnica skarbowa, która to, jak można zrozumieć, no, nie może być ujawniana, no bo podatnik może sobie tego nie życzyć, prawda? Tym podatnikiem jest pan w urzędzie.
Oczywiście, że tak.
Wszystkie moje sprawy uważam, że mogą być jawne i nie mam przeciwko temu żadnego sprzeciwu.
Dobrze, pani Iwono, jak można w takim razie taką sprawę rozwiązać?
Już odnoszę się do tego, co powiedział tutaj pan Mieczysław.
Tak.
Ja będę mogła przekazać Państwu informacje, byłoby mi też na pewno dużo łatwiej, tylko w sytuacji takiej, gdyby minister finansów zwolnił mnie z obowiązku zachowania takiej tajemnicy.
Tajemnica skarbowa chroni dobro podatnika, więc on musi mieć możliwość oceny, nie jest dzieckiem, niech on ocenia, w jakim zakresie to dobro jest chronione i czy tajemnica na pewno to dobro chroni.
Czy państwo mogą wystąpić o uchylenie tej tajemnicy skarbowej do ministra finansów?
W tym konkretnym przypadku nie.
Dlaczego?
Nie występujemy na razie o uchylenie.
A jest taka szansa, że państwo mogą Nie.
Nie.
A dlaczego nie?
Dziękuję, to wszystko, co miałem do powiedzenia.
Panie Mieczysławie, jak pan odbiera zachowanie urzędników skarbowych, którzy tak naprawdę mówią, nie uchylimy tajemnicy skarbowej, bo nie. Minęło już tyle lat od zakończenia pana sprawy.
Ja myślę, że to jest wykręt, ale generalnie to nasuwa się jeden wniosek, że państwo korumpuje urzędników, bo chroni ich, bo daje jakieś przyzwolenie, toleruje to i
Bo tajemnica skarbowa, proszę państwa, została podobno po to ustanowiona, żeby chronić takich przedsiębiorców jak Mieczysław Koć. Ale nawet kiedy on chce, żeby wszystko było jawne, to urzędnicy skarbowi, którzy, a sąd to im wytknął, popełniali błędy, naginali prawo, fakty, mieszali pojęcia, nie chcą z nami rozmawiać. My nie możemy pytać o to, bo oni mówią, obowiązuje nas tajemnica skarbowa. Jest z nami Ireneusz Krawczyk, doradca podatkowy z firmy Ożóg i Wspólnicy. Ja się zastanawiam, czy rzeczywiście tak jest, że tajemnica skarbowa chroni przedsiębiorcę, czy raczej jest tarczą, za którą urzędnik w każdej chwili może się schować, szczególnie kiedy popełnił błąd.
Tajemnica skarbowa w takim ujęciu ordynacji podatkowej oczywiście służy przede wszystkim temu, kogo chroni, czyli przedsiębiorcy. I jeżeli przedsiębiorca uważa, że pewne informacje już nie są informacjami istotnymi dla niego, to oczywiście ma prawo, żeby zdecydować, żeby o tym rozmawiać. Natomiast w tej sprawie są ważne trzy kwestie. Pierwsza to jest taka, że sprawa jest historyczna, dotyczy 2000 roku, więc o jakiej tajemnicy przedsiębiorca można mówić w 2012? Po drugie, pan produkował herbatę. Nie jest to surowiec strategiczny. Można o tym rozmawiać także w 2012 roku i tutaj żadne kwestie, jak sądzę, dla pana, zresztą sam zdecydował, istotne nie mogą wypłynąć. A trzecia kwestia jest taka, że postępowanie podatkowe w obu instancjach jest oczywiście objęte tajemnicą skarbową. Natomiast obie instancje sądowe mają jawne rozprawy. Można przyjść na rozprawę, dowiedzieć się wszystkiego o sprawie ze wszystkimi szczegółami. Więc moim zdaniem jest tutaj istotna kwestia rozmawiania o sprawie historycznej z 2000 roku przy zgodzie pana na to, żeby te informacje ujawnić i jeszcze biorąc pod uwagę fakt, że sprawa miała swój epilog w sądzie i te wszystkie informacje de facto są publicznie znane, bo można ze strony internetowej tą informację przeczytać.
Wyroki sądu są dostępne. Każdy może się z nimi zapoznać, tak?
I mówienie, że tajemnica skarbowa w tym wypadku jest tym, co nie pozwala mówić o szczegółach, jest pewnego rodzaju postawieniem sprawy, no bym powiedział, zbyt restrykcyjnym.
To zwróćmy się do posła Neumanna. Panie pośle, to może... Bo już chyba kiedyś w tym studio, o ile się nie mylę, to Julia Pitera mówiła, pani minister mówiła, że tajemnica skarbowa jest zbyt szeroko stosowana w naszym kraju. Widzi pan, no, przychodzi przedsiębiorca do urzędu, my prosimy, urzędnicy mówią nie, bo nie, tajemnicy skarbowej nie uchylimy. Może trzeba to zmienić.
No, wie pan, niezrozumiałe decyzje zupełnie. Patrząc całkiem realnie, to jest tylko ochrona tak naprawdę pewnie ludzi, którzy jeszcze pracują w tym urzędzie i strach się przyznania do błędu, bo sąd pokazał wyraźnie błędy urzędnicze i ktoś tam wyraźnie tego przyznania się nie chce pokazać ludziom dalej. Problem jest wyraźny. Tutaj w przypadku roku 2000, czy ten wyrok ostatni 2005 roku, no przecież nie można mówić o tajemnicy w żaden sposób. A to jest to, co mówiłem na początku. Brak odwagi cywilnej nawet ludzi, którzy, ja zakładam, w dobrej wierze i zgodnie z prawem prowadzili kontrolę, bo takie wtedy prawo pewnie było. Ale jeżeli ta kontrola była przeprowadzona w dwóch instancjach podatkowych, potem w sądzie, więc jeżeli można pokazać, że zrobiło się kontrolę według mnie rzetelną, ale sąd uznał inaczej, to mam odwagę cywilną powiedzieć, że no pomyliłem się.
Popełniłem błąd, przecież my nie chcemy.
Ale tego nie ma, niestety. To jest przykre, bo to świadczy też o kadrze urzędniczej, o nas wszystkich, że
Panowie,
Może,
coś jest nie tak w urzędach.
jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz.
panie redaktorze, ale sekundę, bo możemy robić krzywdę też ludziom. A ja usłyszałem wyraźnie, że powiedziała bodajże ta pani z urzędu, że ją może zwolnić tylko minister finansów z tajemnicy skarbowej.
Bo takie są zasady, tak.
I taka jest zasada, więc nie możemy mieć do niej tylko pretensje. Sekundę.
Panie ministrze, dokończymy to, musimy pierwszą część programu kończyć.
Fakt, że nie ma ministra finansów, także nie ma ministra finansów,
Ale ktoś do niego musi wystąpić, panie ministrze.
Proszę państwa, kończymy ten wątek.
świadczy, że to nie jest tak trywialne.
Kończymy ten wątek na antenie Polsat News. Druga część programu zaczyna się już za kilka chwil. Przemysław Talkowski. Do zobaczenia.
Kolejny sukces państwa w państwie. Krzysztof Stańko, bohater naszego programu, został oczyszczony ze wszystkich stawianych mu zarzutów. Był oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej oraz produkcję amfetaminy na dużą skalę. Podstawą do postawienia Stańko zarzutów i zatrzymania go w areszcie na 27 miesięcy były zeznania świadka koronnego. Sąd nie dał im wiary. Prawda wygrała.